Ma rację! No to chodźmy wreszcie!
Niech Kion wróci. Bezpiecznie.
Oczywiście, wasza wysokość.
Czekajcie na mnie!
Makini?
Pozwoliłem Makini wybrać się z wami.
Ja już byłam przy drzewie życia, pamiętacie? Kiedy byłam mała.
Poa! Przydałaby nam się pomoc, prawda, Ono?
Eee, chyba tak.
A kiedy będziesz potrzebował, dam ci kwiat tulizy.
O, wielkie dzięki, Makini.
Powodzenia, Kion.
Dzięki, Kiara. Postaraj się, żeby Tifu i Zuri w nic się nie pakowały.
Dobrze.
Mam nadzieję, że wrócisz na pierwsze polowanie Kiary.
Też na to liczę.
Będziemy tęsknić.
Jesteście gotowi?
<laughs> Reszta mieszkańców Lwiej Ziemi też chce się z wami pożegnać.
Lwia Straż, idziemy!
Nie martw się, Kion. My, zebry, będziemy strzec Lwiej Ziemi podczas waszej nieobecności.
Dobrze. Wielkie dzięki.
Ho, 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 a nie mówiłem, że nam podziękuje?
Aż po kres Lwiej Ziemi.